Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Spider. Witam was w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk 2077. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym tylko was poprosić, żebyście weszli proszę na dzisiejszy odcinek z gry Dying Light. <clears throat> Myślę, że udał mi się on bardzo fajnie. Jest co oglądać, więc naprawdę polecam. Wydaje mi się, że jest dość zabawny. Trwa on niedługo, ten odcinek też również nie będzie jakoś mega długi, czyli nie będzie tam 30 minut, tylko te myślę, że plus minus 15 minut. Ten z Dying Lighta trwa niecałe 13 minut. Myślę, że jest to opłacalne, aby zobaczyć. Może wam się spodoba. A w tym odcinku myślę, że będziemy lecieć, robić różne te kontrakty oraz jakieś misje poboczne. Zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. Dobra. Tego tu rozwalmy. Oh shit. <clears throat> Shit. Jaki on jest mocny, ty. No tego się nie spodziewałem. Ten też będzie taki mocny? Czy ten dostanie akurat już w pierdziel? Ała. Czemu ta snajperka moja zadaje tak małe obrażenia? Holy shit. Leczenie, szybko. A ty? Aha. Okej, dobra, nieważne, nieważne. <laughs> Dobra, podejście numer 2. Teraz spróbuję może bardziej na cicho jakoś tam podejść. A. Tak, tak, tak. Odrzucę, bo nie jest mi to potrzebne, żeby znowu ją tu słuchać. <clears throat> Jak coś gada, te miny tutaj wszystkie. Ale to ja chyba mogę na spokojnie ominąć. Lecimy, lecimy. Co ja mam tu zrobić? Znajdź Iris Tanner. Oh shit. Dobra. Tam jest ta wieżyczka, ale ją wyłączyłem. To jest dobrze. Oj, oj. Czy ja chcę walczyć? Nie wiem. Spróbuję. Tak, strzał w głowę. Tylko za 500? I to za 90? No nie. No to ginę. O, to siema. <laughs> Dobra. Tego kontraktu nie ma co robić. <laughs>
Mocniej trochę.
Coś się odwaliło. Okej. Dobra. Ale mamy tutaj... Umarł boss, niech żyje boss. Jak tędy wejść? Chyba tędy, co i tu mnie prowadzi, nie? Tak mi się wydaje. Jakieś zdrowie, a tu chyba jakaś imprezka tutaj trwa. No proszę. A to sobie wejdziemy na nią. Chociaż mi pokazuje tak, jakby to byli przeciwnicy.
To podchwytliwe pytanie?
Ale może nie będą.
Impreza jest.
Dla swoich, dla prawdziwych patriotów, więc weź wypierdalaj.
Fajna broń. A może ty, co? O.
Luz, chcę się tylko zabawić. Wypić piwko, zapalić.
A tobie się wydaje, że co to jest? PT, kurwa?
A nie?
Spięty jakiś jesteś. Coś nie tak? Problemy w domu?
Żarty, tak? Chcesz się pośmiać?
Chętnie.
Chcemy się pośmiać, Walker. Taki ładny dzień, miła zabawa, prawie jak na 4 lipca. Gunnerowi byłoby przykro, gdyby ktoś ją popsuł. Rozumiesz?
Pewnie. Rozumiem.
Dobry chłopak. Idź, napij się, poświętuj. Wykręciłeś niezły wynik.
Macie tu jakieś zawody?
Mhm. Strzeleckie.
No to chcę wziąć udział.
Masz pecha. Właśnie kończymy.
Aha, bo boicie się, żebym wygrał.
Kurwa, typie, wiesz, z kim mówisz? 3 razy byłem na wojnie, kumasz. Walczyłem za kraj na froncie.
Spokojnie, Walker. Tak jak mówiłem, wszyscy chcemy się pośmiać. Więc skoro ci tak zależy, spróbuj. Będzie rozrywka. <laughs>
Jakie są zasady?
To nie są klasyczne zawody. Tak, trzeba mieć dobre oko, ale i mocną głowę.
Bo?
Bo przed oddaniem strzału pijemy kolejkę. Zdrowie Gunnera, naszego nowego szefa.
Podoba mi się. Coś jeszcze?
Są 4 stacje. Strzelasz do plakatów z Holtem. Na czas. Im więcej razy trafisz mędę, tym lepiej. Najlepszy wynik miał do tej pory Walker. 43 punkty. Dasz radę go pobić? A nagroda jest twoja.
A co to jest za nagroda?
Wchodzę w to.
Tak myślałem.
Ta broń to jest ta nagroda?
Wyglądasz na kogoś, kto lubi się popisać.
Chciałbym mieć taką nagrodę.
Czy masz
Jeśli to jest w ogóle jakkolwiek
ten rewolwer? Tylko strzały oddane z tej broni będą uznane. Rozumiesz?
wart.
Mają decydować umiejętności, nie sprzęt.
Karabin.
Przygotuj się i idź do pierwszej stacji. Zaczynamy, jak będziesz gotowy. Połamania nóg.
Dobra, ale to ja amunicję poproszę. Rewolwer. O, w sumie może być taki celownik. Weźmy, pójdźmy na te zawody w sumie. Zamiast z nimi walczyć, to spróbuję zawody, bo żadnych takich zawodów chyba wcześniej nie robiłem. No to napijmy się. A właśnie, bo tutaj jest gorzej, że musimy to po kieliszku robić. A jak wiadomo, po kieliszku nie jest
12 sekund.
Tylko nie wychodź za linię, gdy strzelasz, bo będzie dyskwalifikacja.
dobrze. Czy to to? Tak, dobra. Czyli mogę już strzelać. Mam jakiś czas? Chyba nie mam żadnego czasu.
Koniec, następna stacja.
A, okej. O, to jednak mam trochę czasu. Znaczy trochę czasu. Jest tu liczony czas, ale nie wiem, ile jest tego czasu, jaki to jest czas. Ale dobra, zdobądź jak najwięcej punktów. 46 to jest maksymalnie, a tamten, ten Walker cały, zdobył 43, czyli chyba jestem na dobrej drodze. Teraz już wiem chyba też, co mam robić.
Co to jest spirytus?
Nieważne, strzelaj, strzelaj! 12 sekund!
Spirytus? Uuu, to dobra rzecz.
Przekroczysz linię i strzelisz.
12 sekund, okej.
Wylatujesz z konkursu.
Dobra, ten trafiony. To też, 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 też.
I stop!
Dobra, wszystko trafione.
Następna stacja.
Bardzo ładnie, jest już 26. Znaczy 26, 20 na 46. O to mi chodziło. Czyli w sumie jeszcze 26 mi zostało, nie? No chyba dobrze liczę. <laughs> Mam nadzieję. Nie jestem youtuberem, nie matematykiem. Cicho. Dobra.
Pij! Zdrowie Gunnera!
Gunnera, a nie Gunnera? Typie. Z mi tu żyjesz, a nie wiesz, jak się jego nazwisko wymawia. Czy tam imię.
Masz 12 sekund. Raz, raz, raz!
Dobra, to wyjmij mi tu ten pistolet.
Nie lubimy tu oszustów.
Ta, ta, ta. A jaki ja dobry jestem, a nie. Ten, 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 ten. Oj, nie trafiłem tego.
Ostatnia stacja!
Ale dobra, udało się. Czemu mam walkę? Co jest? Tak jakbym kogoś postrzelił. Mam nadzieję, że tego nie zrobiłem. Bo by mogło się to źle skończyć dla mnie, myślę. Ale dobra, jeszcze mnie tutaj alkohol trzyma i aż czuć, że się gorzej steruje tą postacią. Ale dobra. Uhuhu, a żebym to rozwalił.
Zaraz się porzekam.
<laughs> Oj, słaba główka, co?
Ciepła.
A jaka ma być w tym słońcu?
Oj, oj.
Strzelaj! 12 sekund!
No dobra.
Pamiętaj, nie przekraczaj linii, bo wyleci.
Nie, ja się w ogóle nie ruszam. Szybko reload.
No i rozwalony.
Koniec! To wszystko!
Wait, 42 tylko? Czyli mi się nie udało? Nie gadajcie. Ała. O, to nie było dobre. To mi się nie udało tego zrobić. Ojej.
Zobaczmy.
No, dawaj, dawaj.
Drugie miejsce. Nieźle.
O.
No proszę. Czyli coś tam jednak potrafi.
Powinno być pierwsze. Czy mogę to powtórzyć?
Z gratulacjami od Gunnera.
NUSA! NUSA!
A teraz pijmy! Sixth Street zawsze razem!
Zaraz. Czyli mi się nie udało i straciłem tą broń, tak? Dobrze rozumiem. I nie mogę tego powtórzyć. Nie, ja chcę to powtórzyć. Czytaj stan gry. Mogę? Niby coś tu mam. Ty, mogę. To ja powtarzam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Tylko nie wychodź za linię, gdy strzelasz, bo będzie dyskwalifikacja.
No. 12 sekund. Dobra, przeładuj szybko. Strzelamy dalej.
Stop!
Dobra. To się udało.
Koniec, następna stacja.
No i już jest 12, a nie 8, tak jak było wcześniej. I tą wódkę.
Mówię ci, to przez wiatr chybiłem.
Chlup.
Co to jest?
Bracie.
Ta.
Nieważne, strzelaj, strzelaj! 12 sekund!
No to dawaj, wyciągaj mnie tą broń.
Ci mówię, no, ześlizgnął mi się palec i...
Wylatujesz z konkursu.
<laughs>
Miałeś swoją szansę, Rudy.
Taka sprawiedliwość, kurwa.
Zdążę? Zdążyłem.
Masz 12 sekund. Raz, raz, raz!
Trzymaj się linii.
Dobra, to dawaj.
Nie lubimy tu oszustów.
Reload szybko i nawalamy.
Koniec! Ostatnia stacja!
Dobra. Git. Chociaż stawiam, że ta broń będzie do dupy. O, ale spróbujmy. Wow, co się dzieje?
A jaka ma być w tym słońcu? Strzelaj! 12 sekund!
Dawaj, dawaj.
Pamiętaj, nie przekraczaj linii, bo wyleci.
Dobra, jeszcze też szybko.
Koniec!
Udało się? Mam maksymalny wynik jednak.
Zobaczmy.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj tą nagrodę.
Pierwsze miejsce.
Tak jest.
I to ze sporą przewagą. Proszę, twoja nagroda.
Co? Kurwa, niemożliwe!
Nie ukrywam,
Co to jest? Smart?
Sixth Street potrzebuje takich ludzi jak
Naprawdę? Ale do dupy. Mogłem nie powtarzać tego.
Wziął mnie pod swoje skrzydła.
<laughs>
Schlebiasz mi, ale muszę odmówić. To nie dla mnie.
Rozumiem. Dzisiaj razem się bawiliśmy, razem piliśmy, ale jeśli spotkamy się na ulicy, to nie będzie miało znaczenia. Jesteś z nami albo przeciw nam.
Będę pamiętać.
Nagroda dla zwycięzcy! Z gratulacjami od Gunnera.
Woohoo! NUSA! NUSA!
A teraz pijmy! Sixth Street zawsze razem!
UPIA! Mamy tu jeszcze tego cyberpsychola. O, tylko gdzie on się znajduje? Czy to jest on? O, brak przynależności. Zaraz zobaczę. Czy jest tam jeszcze ktoś? Tak, jest tam jeszcze ktoś. Tu jest dwóch cyberpsycholi? Nie, on z nim tam walczy. Wait, on z nim walczy? Nie walczy? Co się tam dzieje? A, okej, walczył. No dobra. Granatów żadnych nie mam, więc granatami to ja jego tutaj nie pokonam. Ale może to coś da? No dobra, fajnie. Strzeliłem i nic mu nie zrobiłem. Okej, teraz dostał jakieś obrażenia. Ała. O, ała, jakie to jest mocne. Co jest? Dobra. Ten, co tu coś ładuje? On coś ładuje, nie ładuje? Zaciął się? Co się dzieje? Dobra, ale obrażenia zadaje mu dość spore. Co mnie bardzo cieszy. Cholera! Dobra, nie tak blisko, nie tak blisko, koleś. Uspokój się. Ała. To bolało trochę. Dobra, teraz dostaję. O, ciągły damage, ciągły damage, tak jest. Dobra. No i cyberpsychol załatwiony. O, on dosłownie jest załatwiony. Ale dobra. Z tego, co ostatnio właśnie patrzyłem, to całe zostawianie ich nic nie daje. Tak naprawdę. O, pistolet, ale czy on jest lepszy? Nie, jest gorszy od tego, co mam aktualnie. Kolejne eurodolary, to możemy sobie przeczytać, zamknąć i zaraz wyślemy do tej Reginy, że to jest już załatwione. Tutaj mamy jeszcze kolejne eurodolary. Zbierzmy to sobie. Skanować chyba nie mamy już nawet po co. Ten został załatwiony. Tutaj jeszcze ten. Eurodolary. Poproszę. I tutaj chyba jeszcze jeden był? Nie, to już tyle. Źle z tobą. Ho.
Zaraz. Przeszukaj okolicy, aby zebrać informacje. O, czyli jednak muszę jeszcze ich chyba tutaj przeskanować wszystkich. Z tego co widzę. O. Gdzie ja mam te ślady tutaj niby przeszukać? Nie no, raczej chodzi o tą drzazgę. Także momencik. Dobra. Drzazga została przeczytana. Ale to... Jeszcze muszę coś tu zrobić? No bo przeszukaj tą okolicę. O, może to? Użyj wiadomości. O, dobra. Czyli to o to chodziło. No to teraz wyślijmy wiadomość do Reginy i zarobmy trochę hajsu. O, tu jest Regina, to... Dobra. I dawaj kasy, dawaj kasy. O, 3740. O, dobra. Nie jest źle, myślę. A w tym oto momencie chciałem zakończyć ten odcinek. Także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka, komentarza. Zapraszam również do obczajenia filmiku z Dying Lighta. I to by było na tyle. Także jeszcze raz dzięki wielkie i do następnego. Yo!